Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. No dzisiaj chciałem się tutaj Państwu pochwalić. Dosłownie godzinę temu był u mnie kurier z paczką, która przyleciała z Chicago. I tutaj na wstępie od razu chciałem bardzo, bardzo podziękować Maksymilianowi, który no, skontaktował się ze mną właśnie przez mój Instagram. Zauważył, że faktycznie prowadzę i Instagram, i właśnie kanał na YouTubie. Oczywiście jest to Polak. Od dłuższego czasu, kilkanaście lat już jest, przebywa właśnie w Stanach Zjednoczonych, w Chicago i postanowił, że wyśle mi kilka próbek, odlewek, żebym sprawdził faktycznie no, taką rasową niszę, w której on się kocha. On ma oczywiście też swój kanał na YouTubie, ja tutaj podlinkuję pod tym materiałem kanał właśnie do jego, jego materiałów, jego konta na YouTubie. No i powiem tak, no przede wszystkim bardzo, bardzo mu dziękuję, bo nie spodziewałem się tak, takich prezentów, tak bardzo cennych, takich zapachów. No i słodkości przede wszystkim, bo no nie mogło się obyć tak naprawdę bez chociażby Snickersa ze Stanów, czy pospolitych, bardzo popularnych M M S-ów. No tak, no to jest bardzo fajne, bardzo miłe. Pierwszy raz tak naprawdę będę jadł amerykańskie słodkości. No spróbujemy, jak faktycznie smakują, czy jest różnica. Tak, co do perfum. No na wstępie, na wstępie oczywiście chciałem powiedzieć i to zaznaczyć, kiedy otwarłem paczkę, kartonik, no to po prostu buchnęło we mnie czymś takim, co tak naprawdę jeszcze nigdy w życiu nie czułem. To nie był zapach perfumerii, wiecie, jak wchodzimy do perfumerii i po prostu czujemy gdzieś w powietrzu wszystkie zmiksowane zapachy. Nie, to po prostu było, jest, bo cały czas to czuję w powietrzu. To jest po prostu taki aromat, którego jeszcze tak naprawdę nie poczułem. Nie wiem, czy któraś z tych odlewek się troszeczkę uszkodziła, czy odlała, sprawdzałem, nie. One po prostu no, tak mocno pachną i w taki sposób, że po prostu no, no za nie mówiłem, jak otworzyłem tą faktycznie paczkę, coś niesamowitego. Dotarłem już tak naprawdę, co tak pachnie mocno, ten, ten taki aromat, który tak bardzo uderzał. I od tego może zacznę, od tych perfum. One są w takich, tutaj Wam pokażę, w takich ładnych woreczkach siatkowanych. Super to wygląda. Yy, aromat, który tak do mnie mocno docierał i teraz dociera, bo naniosłem sobie na rękę oczywiście.
Yy, ja powiem szczerze, że tak czytając tutaj, patrząc na te nazwy tych perfum, raz, że ja tego w ogóle nie znam, bo ja, jak wiecie, w niszy nie siedzę. Coś tam z tych podstawowych oczywiście zna się, czy Tom Ford, czy Creed, ale tutaj jak najbardziej są takie nazwy, że ja nawet ich nie potrafię dobrze jeszcze odczytać, wiadomo. To jest raz, a dwa, tak naprawdę nawet nie wiem, co powiedzieć. No są to takie aromaty, że ja nie spotkałem w ogóle takich zapachów na ulicach, w perfumeriach. No może faktycznie, no, wejdę w tą niszę, chociaż bardzo się boję. Jeszcze mówię tutaj Maksymilianowi, że nie, nie wysyłaj mi nic, bo wejdę w to i będzie źle tak naprawdę. Śmiał się, chociaż po-, powiedział, chociaż no zobaczysz, czym tak naprawdę ja pachnę, czego ja używam, do czego ja dążę. No i tak naprawdę no, miał rację. Yy, tak, to co wyczuwam, to co cały czas dochodzi do mojego nosa, czym już po prostu się psiknę na nadgarstek, no jest to coś niesamowitego. Yy, marka na pewno znana, dom mody Louis Vuitton. A perfumy nazywają się L Immensite. Coś takiego, jeżeli dobrze odczytuję. No coś wspaniałego. Louis Vuitton. No przebogactwo. Przebogactwo składników. Jeszcze nie, oczywiście nie sprawdzałem, co jakie perfumy mają, czy chociażby te, które już naniosłem w swoim składzie. Ale powiem Wam szczerze, że no tak, no bo godzinę temu dopiero otwarłem tą paczkę, ale powiem Wam szczerze, że no z zaciekawieniem faktycznie poczytam o tych wszystkich zapachach, potestuję je codziennie inny. No będzie tutaj <laughs> bardzo dużo testowania. Kolejne perfumy, które były w takiej odlewce, no nasze, takie <laughs> powiem, znaczy nasze, mainstream mój, o, ale też nie znam zapachu. Miło, że jest to dodane. Guerlain L'Homme, L'Homme Ideal Cologne. Tak, czyli ta wersja taka z tym białym korkiem chyba to była linii L'Homme Ideal Guerlain. Też nie znałem. Sport chyba poznałem, czy też tą wersję Cool, ale Cologne nie. Także no, testy jak najbardziej wskazane. Dobrze, kolejna, kolejna siateczka, woreczek. Nie będę otwierał, tylko przeczytam tak po prostu o tutaj, bo jest wszystko ładnie widoczne. Niech jeszcze trochę poleży w tych ładnych takich o e, siateczkach. Yy, tak, co tutaj jest ciekawego?
Stefano Ricci Royal Eagle Sport. Eagle Sport, nie wiem jak to czytać. No będę raczej odczytywał tak, jak jest napisane. Nie chcę tutaj kaleczyć. No coś takiego nie znam. Pierwszy raz w ogóle słyszę o takim domu i o takich perfumach. Później jest Frederic Frederic Malle Bigarade. Wow. Tak, Concentration. Nie znam, powiem wam szczerze. Później jest Replica Under the Lemon. Później jest Essential Parfums Nice Bergamot. To jest ten woreczek. Trudne nazwy i, i faktycznie trudno mi jest odczytać. Dlatego tak odczytuję, jak odczytuję, bo nie chcę faktycznie tutaj, żeby ktoś się śmiał, że to niby wiecie, angielskim co fajnie operować, a tak naprawdę błędnie będę to odczytywał. Kolejny woreczek, tutaj zielone takie etykiety, naklejki. Yy... A, też mainstream widzę. Guerlain, Guerlain Homme Eau de Parfum. Fajnie, przypomnę sobie, bo faktycznie dawno już nie testowałem. Tutaj jest Etat Libre d'Orange Fat Fat Electrician. Nie słyszałem też o, takim, o takiej linii. Kolejne to mm, nie wiem, tu jest tylko napisane Le Labo. Coś takiego. Trzy takie były w tej siateczce. Wszystko przetestujemy. Tutaj piękna w ogóle. Fajnie prezentuje się w tej kopercie o takiej tej foliowej z takim czarnym. Tutaj odlewki też porobione. Jedne w, ze sprayem, z atomizerami, drugie nie. Jedna jest faktycznie bez, mm, bez tego atomizera. I tutaj jest takie coś jak Perf, Parfums de Marley na pewno, z tego co widzę. Creed. Może faktycznie otworzę to, chociaż szkoda. <laughs> Szkoda, szkoda, ale nie, bo to jest ta zamykana taka, o, to jest torba taka plastikowa.
Już sobie tutaj sprawdzam, co to jest tak naprawdę. Yy, tak, Creed Spice and Wood. Nie znam. Znaczy z nazwy kojarzę, tylko nie znam zapachu. Yy, Cartier Declaration. No proszę, Eau de Parfum. Też nie znam tej wersji perfumowanej. Super. Kolejne perfumy to Essential Parfums. Divine, Divan, Vanille. Dom mody znam, ale perfum żadnych nie znam, tak żeby wiecie, gdzieś je wąchać kiedykolwiek. Nie. M F K to też kojarzę te, ten skrót. Amyris Homme. Eau de Extract de Parfum. Extract. Wow. O matko. No. Tutaj jest ta taka ładna beczka bez atomizera. To jest Creed Original Satan. Super. Nie, mam wrażenie, że to się wylewa, ale to się nie wylewa. To tak po prostu pachnie. Tak. Parfums de Marley. Herod. Tak. Tutaj jest Ex, Ex Nihilo Bois d'Hiver. W ogóle nie kojarzę. A nic nie czuć tutaj. Nie kojarzę po prostu w ogóle, bo tak jak mówię, no ja w niszy nie siedzę. Czy też nie siedziałem. Tutaj taki, taka odlewka. Zaharoff Pour Homme. No, tutaj taki klimat takich lat osiemdziesiątych czuć, ale taki bardzo bogaty, rasowy. Coś niesamowitego. Yy, tak, tutaj jest też w takiej folii. Yy, Tumi Eau de Parfum. Tak. Yy, tak, to by było wszystko. To, co starałem się odczytać, przekazać tutaj Państwu, co było właśnie w tej paczce z tych niszowych odlewek, próbek. No jestem bardzo zadowolony, jestem bardzo szczęśliwy, no bo faktycznie takich aromatów to no nie czułem nigdy. No coś pięknego. Jeszcze raz dziękuję, Maksymilian, no jestem pod wrażeniem. No i oczywiście będzie jak najbardziej do kawy, polskiej kawy. Jakieś kolejne słodkości, ciasteczka.
Kolejne M and M'sy. No to jest chyba wielki, wielki hit. To najbardziej mi się kojarzy właśnie z Ameryką. M and M'sy, Coca-Cola czy Snickers. Nie wiem, tak zawsze jakoś. Może faktycznie były lokowanie produktów e, ciągle w filmach, także gdzieś to się e, zapamiętało właśnie, jeśli chodzi o te podstawowe takie marki yy, słodyczy. Yy, tak. No coś pięknego. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. No, nie spodziewałem się aż tylu próbek. Yy, aż tak bogatej niszy. No coś niesamowitego. Ale pachnie ten Louis Vuitton. Wow. Jeszcze muszę faktycznie poczytać, czy to jest nisza, yy, nisza oczywiście, ale czy to są same uniseksy, czy yy, też może typowo dla panów zapachy. Yy, nie wiem, no powiem wam szczerze, że nawet nie wiem, co więcej komentować, bo faktycznie no, aromat jest przebogaty, jestem przeszczęśliwy takimi właśnie tymi y, prezentami z U S A, z Ameryki. No coś niesamowitego. Yy, tak, dobrze. To by byłoby na tyle, z czym chciałem się podzielić z Państwem właśnie z tymi pięknymi prezentami. Yy, myślę, że będą gdzieś ciekawe w przyszłości recenzje tych zapachów. No muszę faktycznie bardzo, bardzo dobrze poznać i w ogóle poczytać, bo tak naprawdę no, nawet nie wiem, o czym mówić, skoro chcę robić recenzję tych perfum. Co z tego, że przytoczę naz-, samą nazwę, sam opis, czy też skład, skład składników tych perfum, a tak naprawdę nie będę potrafił ich opisać jeszcze tak na szybko. Także no, myślę, że za jakimś czasem tutaj sobie potestuję i za jakiś czas faktycznie no, będzie jakiś materiał na temat tej no, przepięknej niszy, luksusowej niszy. Chyba najwyższy poziom tak naprawdę perfum, tego co tutaj mam, tego aromatu, który wyczuwam, no coś niesamowitego. Yy, jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam oczywiście mm, Maksymiliana i całe Chicago. I całą Amerykę tak <laughs> naprawdę. Nie no, fajnie, fajnie. Cieszę się bardzo. Yy, dobrze. Dziękuję za liczne subskrypcje kolejne. Dziękuję za komentarze. Dziękuję za lajki. Zapraszam do kolejnych. Zapraszam do komentowania tutaj oczywiście pod tym materiałem, co tak naprawdę znacie, co testowaliście, co może posiadacie z tych perfum. Yy, zapraszam oczywi-, oczywiście do yy, zabrania yy, udziału w konkursie, który trwa do piątku, do godziny dwudziestej. Yy, I co? I tak naprawdę życzę spokojnego tygodnia i widzimy się jakoś na weekend tak naprawdę. Także wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pozdrawiam. Yy, I cześć. No tak, zapraszam oczywiście, bo zapomniałem, na mój Instagram i na Patronite.
Na Instagramie oczywiście dużo nowości, pachnących nowości, z tym związane oczywiście z kanałem, co będzie. Dużo fajnych zdjęć, pachnących zdjęć jak najbardziej, a na Patronite jak najbardziej moje wyznaczone cele co do tego kanału, co do właśnie mojej pasji, czyli perfum. Pozdrawiam, cześć, trzymajcie się, hej!